Witajcie na pokładzie. Ulf bajkę wam opowie o bestiach i monstrach onegdaj żyjących pośród nas. Dzisiaj opowiem wam o golemach. Golem to humanoidalna istota ulepiona z gliny lub z błota. Wygląd golema może się różnić w zależności od opowieści, ale zazwyczaj jest to duża, masywna figura o prostych, prymitywnych rysach twarzy i potężnej budowie ciała. Jak powstaje to dziwne, magiczne stworzenie? Wyobraźcie sobie, że golem jest stworzony przez uczonego lub duchownego, który zna tajemne rytuały i zaklęcia. Proces tworzenia golema zazwyczaj obejmuje formowanie ciała z gliny i ożywienie go za pomocą świętych słów lub inskrypcji, takich jak Emet, prawda, napisane na czole golema. Aby golem przestał działać, wystarczy usunąć jedną literę z tego słowa, co zmienia je na met, czyli śmierć. Ale nie znam śmiałka, który wobec wrogo nastawionego golema rzucił się na jego głowę, żeby to wymazać. Golem może być zarówno pomocny, jak i niebezpieczny. W zależności od intencji swojego twórcy, golem może służyć jako obrońca lub narzędzie do wykonywania ciężkich prac. Jednak w wielu opowieściach golem staje się niekontrolowany i zaczyna stanowić zagrożenie dla ludzi, co zmusza jego twórcę do zniszczenia go. Najbardziej znanym sposobem na unieszkodliwienie golema jest zmiana lub usunięcie inskrypcji na jego czole, jak już wcześniej wspominałem. Golem jest zazwyczaj pod kontrolą swojego twórcy. Jeśli twórca zostanie unieszkodliwiony lub zginie, golem może przestać działać lub stać się niekontrolowany, co również może być jego słabością. Taki golem może siać spustoszenie albo stać jak kamień. Są one zazwyczaj przedstawiane jako istoty bez własnej woli i inteligencji. Działają zgodnie z prostymi poleceniami i nie potrafią myśleć samodzielnie. To oznacza, że mogą być łatwo oszukane lub wprowadzane w błąd. Ponieważ golemy są zazwyczaj wykonane z gliny lub z błota, mogą być podatne na uszkodzenia fizyczne, silne uderzenia, ekstremalne warunki pogodowe lub inne czynniki mogą spowodować ich zniszczenie.